Dobra, dajemy. Dajemy kontynuuj. I zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Jak już słyszę tą muzykę w menu, to wiem, że będzie źle. O, no i kurwa fajnie kuleje. Potrzebny klucz. Ja pierdolę. Kamerka jest, kurwa, zajebiście. Ja już się boję, nie? Generalnie jak odpalam gierkę i słyszę w menu, kurwa, tą muzykę, to już wiem, że będzie tragedia. To jest tragedia. Tu chyba muszę wejść. No kurwa, wisielce. Ja pierdolę, ty co tu jest? Widzowie, wisielce tu są. O Jezuniu. Dobrze mówię? To są te wszystkie babochłopy chyba. Mhm, te. Są te wszystkie babochłopy. O kurwa. No to wiem, że już będzie tragedia. Zamknięte. I normalnie już mam paraliż ciała, nie? Już mam paraliż ciała. Ja pierdolę. Kurwa, on idzie tu. Ja pierdolę.
Chuj ci w dupę. Nara. Czekam. Muszę tam iść, ja wiem o tym, ale kurwa, boję się, boję się. Kurwa, ta gra nie wywołała u mnie takiej paniki, nie? Znaczy, w sensie żadna gra nie wywołała u mnie takiej paniki. Resident Evil 7 był strachliwy trochę. No bo był, ale Outlast jest kurwa dramat. Pierdolę. Boję się. Boję się. Boję się w chuj. Kurwa, gdzie mam iść? Najgorsze w tej grze jest co? To to, że nie wiesz, gdzie masz iść, nie? O kurwa. Już mam mokre ręce, nie? No już jest. Odpalasz grę i od razu masz mokre dłonie, nie? Ale tak, tak mokre, że to jest dramat. Rozumiesz? Kurwa. Ja pierdolę, jeszcze ta muzyka. Proszę, nie. Stop muzyka. Ja nie chcę. Ja nie chcę. Dobra, przepraszam. Kurwa, że w to gram. Jeszcze bateria, kurwa, jeszcze bateria. Podnieś to gówno. Ja pierdolę, jeszcze kuleję, kurwa. Lipa. Dobra, zmień baterię, kurwa. Zmień, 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 proszę cię.
O kurwa. Jezus! Nie, proszę, proszę, nie, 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 nie. Kurwa, po mnie jest. Kurwa. Kurwa. Kurwa, proszę. Garbaczy, garbaty. O! Oj, o Boże, jak się wystraszyłem.
One more. I try and I try. You all betrayed me.
I dobra, audio się nagrywa, nagrywa się. Już myślałem, że audio się nie nagrywa, nie?
You can hang like the rest of them.
I co jest, ty? Koniec. Nie mów, że koniec.
Heavier Than you look. If this is you on the honeymoon, I hate to imagine our anniversary.
Dobra, on jest nienormalny, nie? Znaczy w sumie no ta gra jest cała nienormalna, ale no.
Hold still. God damn it, what are you... Ah! No, damn it, darling! No, you need to behave. Ah, no.
Dobra, ty skapnąłem się, że trzeba myszką ruszać, tak. Wiecie, tak szybko, nie?
We could have been beautiful.
Pokonałem go. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Dobra, tyle ci pokażę. To ode mnie. Pozdro. Kurwa, muszę go nagrać, nie? Dobrze, kamerka zapisała. Dobra, psychopata dead. To znaczy, że mamy wolność. Ej, mamy wolność w tej grze, dobra. To co dalej? Znajdź klucz, aby dostać się na oddział męski. Czy ja muszę iść tędy, no? Po prostu muszę iść tędy. A, bo ja mogę tędy przejść chyba, nie? Bo tędy było zamknięte. Dobra, to idziemy. Chyba już nikogo nie będzie raczej. Znaczy raczej, no. Znaczy to jest stwierdzenie takie... Być albo nie być, no ale... Ale raczej chyba już przejdę na luzie, tak mi się wydaje, no bo on był głównym tutaj jakby, nie? Psychopatą w tej grze. Znaczy w tym to DLC, ale ten DLC jest mocny, nie? Tak szczerze, no jest mocny. Ja akurat tego dodatku nie przeszedłem. Ani go chyba nawet na YouTubie go oglądałem, ale to z 10 lat temu. Nawet chyba go nie obejrzałem całego, bo się bałem, nie? Kurwa, nie mów, że koniec, ty. No to ile ja będę z tego odcinka? 10 minut? Ej, no what the fuck? Serio? Oho. Typo nie ten. Dobrze, że się cofnąłem. Notatki. Nie chcę się tych notatek nawet czytać, wam szczerze powiem, ale... Pff, płonący kościół. Aha, notatki to są te z kamery, a dokumenty to są te, co podnosisz, dobra.
Ej, halo, tu jestem, ty. Soldier. Ty, karabiny mają chłopy. Nie, może będę przed nimi uciekał, ty. Ty, to jest ten doktorek. Deduwa. A niby jak ja czytałem, to niby o Whistleblower... Znaczy, wydarzenia z dodatku tego Whistleblower miały miejsce przed główną fabułą. Niby z tego, co ja czytałem, no ale widzę, że tutaj doktorek jest dead, nie? O kurwa. No wiedziałem, będę przed nimi uciekał. Dobra, chuj, na kucku. Na kucku, na kucku. Już wiem, jaki będzie tytuł. Koniec przeklętego psychiatryka, nie? To będzie na pewno tytuł tego ostatniego odcinka. Tylko ten odcinek będzie miał pewnie z 15 minut, ale dobra, no. Może, nie wiem, no ile. Chyba że mnie zaskoczy, ale tak czytałem, że z około 4 godzin ma chyba ten dodatek, nie? No to nie wiem, czy nie będzie końcówka, już bo jest taka z muzyczka i ten. Albo i nie. Może niekoniecznie. Ej, ty, nie mogę nawet dotknąć, czajcie? Nie mogę. Jest grubo. Chyba przed nimi uciekał. Już wolałem tych psychopatów, przynajmniej wiedziałem, że oni nie mają karabinów. Dobra, chuj. Nie wiem, czy na kontrolu iść.
Multiple officers down in sub-basement. Unknown assailant.
Ja pierdolę. Ty, bo oni tu byli, nie? Doktorek. No tak, no połamałem go w podstawce, nie? Wtedy. Doktorka. Doktorek nie ma, kurwa, pazury, ty. Nie wiem, którędy tu się ucieka w ogóle. Zamknięte wszystko, nie? Tak. Dobra. Muzyka. Jakaś dziwna. Jeszcze ciemno, kurwa. Otwarte? Nie.
Nie ma nic? A tu? Tu jest okno, tak? Otwarte? Nie, zamknięte jest. Płonie kościół. Ja nie wiem, czy one były niby przed wydarzeniami z podstawki, ale mi się nie chce wierzyć, tak szczerze wam powiem. Bo to by jakby te wydarzenia z dodatku, one się jakby rozgrywają w trakcie chyba trwania podstawki. Nie wiem, dla mnie to tak wygląda, nie? Zapisywanie, nigdy to nie wróży nic dobrego, nie? Akurat w Outlaście zapisywanie to jest najgorsze, co może być. Znaczy nie, no fajnie, że zapisuję grę, no nie, ale nie fajnie, że... Nie fajnie, że zaraz ci coś wyskoczy, no. Ile juchy w ogóle, wszystkiego. To jest ten no, główny szpital ten, nie? Ej, to jest ten... Ej, dobra, ja się cofnąłem do początku gry. Zabezpieczenie jest jakieś. Telewizorek. Okej. Ale jest troszkę, znaczy nie wiem, czy inaczej, nie pamiętam już, jakby to było w podstawce typowo, ale no jest troszkę, nie? Dokumenty. No ryje banie ta gierka, nie? Na pewno ona <laughs> ma coś w sobie, no. Ej, dobra, to jest ta jakby lokacja z podstawki, nie? Przed byłem w podstawce, tylko że na początku gry, a teraz jestem jakby chyba na końcu, nie? Nie wiem, czy to jest końcówka, no ale tak wygląda, bo zawsze koniec gry jest właśnie taki spokojny, w podstawce też, no nie, dobra. Może źle powiedziałem, bo podstawka akurat się wydawała, że był niby koniec, a jeszcze były wydarzenia później, nie? To może się mylę. Nie wiem, zobaczymy.
Mhm. Dobra, trupek. Tu zamknięte, nawet się nie da szarpnąć za klamkę, okej. No, tu jest ta biblioteka, nie? Library. Ty, ale zamknięte. Dziwne w sumie, nie? To nie wiem, czy one się działy przed wydarzeniami, czy po wydarzeniach. Już nie ogarniam tego. No kurwa, ta zła piwnica, nie? A tu byliśmy, pamiętam. Chyba też, czy nie? Nie, tu byliśmy chyba. A już, nie. Czy tam? Tam może. Nie. A, już nie pamiętam. Nie, chyba tam byliśmy, tylko czy tam było otwarte jakby. Albo tu? Albo tu, ej, no, tu chyba. Jest ta zła piwnica? Nie, myślałem. A, to jest to, dobra, i tu byliśmy wtedy, nie? Chyba. No. Czy tam? Tam byliśmy, chyba. No. Tak, tam byliśmy. Tu był ten wózeczek. Tu było zejście, pamiętam, wtedy na początku do tego, no. Tu byliśmy, tam. No i tam był ten pan straszydło. Gdzie? Otwarte jest wejście, o. I ten nie żyje chyba, ten. Co nas wtedy jebnął tym. Ty, tu jest zamknięte. Ej, to może faktycznie, ale nie pamiętam, czy to było po... Nie wiem, że przed wydarzeniami ja tak czytałem, ale... Teraz nie, sam nie wiem, nie? Sam nie wiem. A jak było przed wydarzeniami, no to jak? No to później był rozbity?
Mr. Park. <laughs> How the fuck are you still alive?
O.
Die already.
Wow, dźgnął mnie.
No one can know. No one.
Dobrze, Piotrek. Dobrze, Piotrek.
Oh, God. Oh, Christ in heaven. How did you get out? No! No!
Piotrek nas uratował.
No, please! No! No!
Dobrze. <gasps> O! Kręgosłup na pół, ty. Poszedł. Kręgosłup na pół poszedł, nie?
Dobra, tu nic nie będzie chyba raczej. Tam? Nie, tam też nie wejdę. Mam kamerę jakby coś. Tu jest zamknięte. Dobra, to idziemy, no. Chyba koniec już. Tak mi się wydaje, no bo co więcej by mogło być. A wiem, że to DLC jest krótkie, nie? Chyba że coś tutaj jeszcze. Nie. Chyba że tam ewentualnie. Nie, chyba nie. Nie, nic tu nie ma. Dobra. No to idziemy, no. Idziemy. Idziemy na zewnątrz. Dobra, no a co dalej, ej? Tam mam iść? Nie, może tak, no. Nie wiem. W ogóle widać za dnia jakby, nie? Ten szpital. Mount Massive. A, użyć samochodu Milesa. Dobra. Czyli koniec. I tu jest zamknięte, dobra. Ile juchy ma na sobie, nie? O! Piotrek chyba, nie? Podwórkowy bandyta. O.
No i koniec.
You press that button, there's no going back, Mr. Park.
A naciśnij pan te przycisk, panie Parki.
There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff.
Koniec
You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks.
Aby zatrzeć ślady.
But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over.
Pana życie jest skończone.
Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do.
Jednak tak trzeba.
Is hurting Murkoff worth that much to you?
Aby wysłać nagranie. A, z kamery. Tak. Koniec, widzowie. Krótki odcinek, nie wiem ile trwał. Pewnie 15-20 minut. Coś koło 20 minut może, nie pamiętam, ale... Znaczy, nie pamiętam, no nie zwróciłem uwagi na ten, nie? Ale co no, widzowie. Dziękuję wam za dotrwanie do końca serii. Następna gierka, nie wiem, albo Outlast 2 lub Resident Evil 8, tak? Czyli Village, po prostu Village. Zobaczymy. Zobaczymy, co będziecie bardziej chcieli, no to przejdziemy, no przejdziemy. Pewnie Outlasta będziecie chcieli, bo akurat Resident Evil 8, czyli Village, no to nie był jakoś tam super straszny. Ja w to grałem, nie przeszedłem tego do końca, ale grałem w to. Siódemka była o wiele mocniejsza, nie? Ale akurat Outlast 2, no też grałem, a też nie przeszedłem. No jest, znaczy no nie jest tak mocny jak jedynka, ale no też jest mocnawy w niektórych momentach, nie? Też niektóre momenty z Outlasta dwójki też są mocne, więc pewnie będziecie chcieli Outlasta. Zobaczymy, no zobaczymy. Dobra, widzowie, dzięki za całą serię, tak? Za całą serię.